Odnawialne źródła energii.
Ochrona środowiska.
Nowe technologie.
Zmiany klimatu.
Zapraszamy na podcast Rozeznanie.
Zapraszamy Państwa do wysłuchania zielonego briefingu, czyli do rozeznania się w najciekawszych artykułach portalu świat O Z E kropka p l. Z tej strony Michał Robak.
I Wiktoria Krzyżak.
A w tym odcinku podcastu opowiemy Państwu o
rekinach i płaszczkach, które zasiedlają morskie farmy wiatrowe,
rankingu czystości wód. Dowiecie się, gdzie pojechać na wakacje,
kremach z filtrem sprzedawanych w U S A. Dlaczego są mniej skuteczne niż te w Europie?
Jak chłodzić siebie i swój dom podczas upałów.
O transformacji dawnych kopalni węglowych w farmy słoneczne.
Dlaczego U S A traci turystów z Europy?
O przejściach podziemnych, które zmniejszają śmiertelność płazów na drogach.
A także o rekordowym dniu prosumentów. siedemnaście godzin pracy instalacji P V. Zapraszamy.
O Z E przywraca życie na morzu. Holenderscy naukowcy wykryli ślady D N A pięciu różnych gatunków rekinów i płaszczek w pobliżu morskich farm wiatrowych na Morzu Północnym. Zdaniem badaczy organizmy chrzęstno-szkieletowe mogą być przyciągane w te rejony ze względu na zakaz połowów włóknem dennym w pobliżu morskich farm O Z E oraz na ograniczony transport morski. Może to sprzyjać powstawaniu bezpiecznego i komfortowego środowiska dla organizmów morskich. Ponadto brak zaburzeń dna morskiego pozwala mniejszym stworzeniom na regenerację, a drapieżnikom zapewnia obfite źródło pożywienia. Dzięki tej nietypowej aktywności naukowcy zdołali również dowiedzieć się więcej o migracji rekinów olbrzymich poprzez wykrycie ich D N A. Wciąż nie mamy zupełnej pewności, że płaszczki i rekiny rzeczywiście wykorzystują farmy wiatrowe jako bezpieczne siedliska. Jednak obserwacje dają nadzieję na obiecującą symbiozę między rozwojem O Z E a dbaniem o morską bioróżnorodność.
Ranking czystości wody w kąpieliskach Unii Europejskiej. Europejska Agencja Środowiska we współpracy z Komisją Europejską przygotowała raport o stanie wody w europejskich kąpieliskach z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przebadano prawie dwadzieścia dwa tysiące miejsc do rekreacji wodnej, w, między innymi w Unii Europejskiej, Szwajcarii i Albanii. Na podstawie przebadanych próbek wody udało się stwierdzić, że ponad osiemdziesiąt pięć procent monitorowanych miejsc spełnia najsurowsze standardy. Jakość wody jest tam doskonała. Łączy się to z kolejnym pozytywnym odczytem. dziewięćdziesiąt sześć procent wszystkich objętych badaniem lokalizacji spełniało minimalne standardy jakości. W Polsce sklasyfikowano siedemset sześćdziesiąt cztery kąpieliska. Tylko pięćdziesiąt osiem procent z nich uzyskało ocenę doskonałą pod względem czystości wody. trzynaście sklasyfikowano jako dobre, sześć jako wystarczająco dobre, dwa przecinek sześć jako złe i aż dwadzieścia procent nie uzyskało klasyfikacji ze względu na brak wystarczających danych. Taka statystyka sprawia, że jakość polskich kąpielisk w rankingu jest lepsza tylko od Albanii, gdzie na sto dziewiętnaście próbek wody aż dwadzieścia dwa procent było złej jakości, a doskonałej tylko szesnaście procent. Przewaga jest na tyle duża, że nie grozi nam spadek na ostatnie miejsce w najbliższych latach, ale powinniśmy się zastanowić, jak chronić czystość naszych wód.
Co jest nie tak z amerykańskimi kremami S P F? W U S A rośnie liczba zachorowań na raka skóry. Według prognoz jeden na pięciu Amerykanów do siedemdziesiątego roku życia zachoruje na ten rodzaj nowotworu. Wielu dermatologów i ekspertów twierdzi, że amerykańskie kremy S P F nie są tak skuteczne jak te z zagranicy. Badanie z dwa tysiące siedemnastego roku wykazało, że tylko około połowa przebadanych kremów przeciwsłonecznych z U S A spełnia europejskie standardy ochrony przed promieniowaniem U V A. W Stanach Zjednoczonych kremy z filtrem przeciwsłonecznym klasyfikowane są jako leki dostępne bez recepty, a nie jako produkty kosmetyczne. W praktyce oznacza to, że każdy składnik aktywny musi przejść długi proces zatwierdzania przez amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków, co bardzo komplikuje proces zatwierdzania nowych produktów. To sprawia, że Amerykanie są szczególnie narażeni na masowe zachorowania na nowotwory skóry. Organizacje pozarządowe i niektórzy politycy zabiegają o to, by F D A wprowadziło zmiany w procedurach, by podnieść ochronę zdrowia obywateli.
Jak chronić dom podczas upałów? Praktyczny poradnik na lato. Otwieranie okien to dobry pomysł wieczorem, w nocy oraz rano. Wtedy do środka dostanie się chłodniejsze powietrze. Dobrym rozwiązaniem jest stworzenie przepływu powietrza, otwierając okna po dwóch różnych stronach naszego mieszkania lub u góry i na dole, jeśli dysponujemy dwukondygnacyjnym domem. Jednak, kiedy na zewnątrz jest naprawdę gorąco, to otwierając okno pomagamy ciepłemu powietrzu dostać się do naszego domu. Trzeba pamiętać, by zamykać okna, gdy temperatura na zewnątrz wzrasta. Blokowanie promieniowania cieplnego pomaga utrzymać optymalną temperaturę wewnątrz. W tym celu najlepiej sprawdzają się zewnętrzne okiennice, które sprawiają, że ciepło promieniowania nie przedostaje się do środka. Jeśli nie dysponujemy zewnętrznymi okiennicami, również zasłonięcie zasłon lub żaluzji działa jak skuteczna bariera. Osuszanie powietrza to skuteczny sposób, by uczynić upał bardziej znośnym. Wysoka wilgotność powietrza sprawia, że zmniejsza się zdolność organizmu do skutecznego chłodzenia dzięki poceniu. Dlatego suchy upał jest dla organizmu łatwiejszy do pokonania niż wilgotny. Jeśli dysponujemy osuszaczem powietrza, to warto go użyć przy podwyższonej wilgotności, by uczynić warunki bardziej znośnymi. Po więcej sposobów zapraszamy do naszego artykułu.
Transformacja energetyczna w praktyce. Badacze z Global Energy Monitor zidentyfikowali trzysta dwanaście kopalni węgla z całego świata zamkniętych od dwa tysiące dwudziestego roku oraz sto trzydzieści cztery, które do końca dekady mają zostać wyłączone z użytku. To oznacza ogromne obszary opustoszałych terenów, które zdaniem G E M można wykorzystać do umieszczenia paneli słonecznych. To przykład zrównoważonego wykorzystania zdegradowanych przestrzeni pod cele energetyki odnawialnej, możliwy do zrealizowania przez głównych producentów węgla, takich jak Australia, U S A, Indonezja oraz Indie. Ponadto zmiana sprzyjałaby nowym zatrudnieniom. G E M twierdzi, że istnieje możliwość utworzenia ponad dwustu tysięcy stałych miejsc pracy w sektorze wytwórczym, handlu hurtowym, usługach profesjonalnych oraz dystrybucji. Łącznie stanowisk do obsadzenia będzie więcej niż liczba osób, którą przemysł węglowy zwolni do dwa tysiące trzydziestego piątego roku.
To ogromna szansa dla sektora robotniczego, a niewykorzystane, zanieczyszczone tereny już wkrótce mogą stać się źródłem zielonej energii.
U S A traci turystów z Europy. Spadki o sześćdziesiąt procent, miliardowe straty. Sektor turystyczny w U S A stoi w obliczu najpoważniejszego kryzysu od lat. Wschodnie Stany U S A notują poważne załamanie w turystyce ze względu na zmniejszanie się przyjazdów z Europy, sąsiedniej Kanady oraz wielu innych miejsc. Eksperci wiążą ten trend ze zmianą postrzegania U S A jako gościnnego miejsca. Za tak gwałtowny spadek eksperci wskazują na obecną politykę zagraniczną, która nie wzbudza sympatii na arenie międzynarodowej, ale także zmiany przepisów dotyczące przekraczania granicy. Turyści obawiają się dłuższego czasu oczekiwania na granicy, bardziej rygorystycznej kontroli i nieprzewidywalnych procesów wizowych. Zniechęca to głównie międzynarodowe grupy szkolne, delegacje handlowe i biura podróży. Spadek liczby odwiedzin, sięgający nawet sześćdziesiąt procent w niektórych stanach, doprowadził do powstania regionalnego kryzysu gospodarczego. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku branża turystyczna w U S A przygotowywuje się na potencjalną stratę przychodów w wysokości dziewięciu miliardów dolarów według raportu UpNews.
Przejścia podziemne ratują płazy. Płazy są coraz bardziej narażone na zagrożenia środowiskowe, od zmian klimatycznych niszczących ich siedliska po intensywny ruch drogowy. Najwięcej wypadków ma miejsce wiosną, gdy salamandry, żaby i inne płazy migrują do swoich legowisk. Odległości są często niewielkie, a jednak wymagają przejścia przez ruchliwe drogi. Wiosną dwa tysiące szóstego roku mieszkańcy Monkton w stanie Vermont naliczyli na drodze ponad tysiąc martwych płazów w ciągu zaledwie dwóch nocy. Lokalna społeczność połączyła siły z agencjami państwowymi, naukowcami oraz grupami ochrony przyrody. W dwa tysiące piętnastym roku urzędnicy zbudowali dwa betonowe tunele, które zbiegają się ze szlakiem migracji płazów. Dzięki temu udało się zmniejszyć ich śmiertelność o osiemdziesiąt procent. Ten przykład pokazuje, że skuteczna ochrona środowiska jest możliwa dzięki współpracy mieszkańców, naukowców i administracji. To model działań, który jest możliwy do wdrożenia również w Polsce.
Rekordowy dzień prosumentów. siedemnaście godzin pracy instalacji P V. Najdłuższy dzień roku, przypadający w sobotę dwudziestego pierwszego czerwca, ma symboliczne znaczenie. Kalendarzowo zaczyna się tego dnia lato, a właściciele instalacji fotowoltaicznych mogą cieszyć się rekordowo długim dniem. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku półtora miliona prosumentów korzystało z najdłuższego dnia do produkcji czystej energii. Najdłuższy dzień w dwa tysiące dwudziestym piątym roku trwał siedemnaście godzin i dwadzieścia minut na północy kraju, a szesnaście godzin i trzynaście minut na południu. Jest to spowodowane tym samym efektem ruchu obiegowego Ziemi wokół Słońca, który sprawia, że za kołem podbiegunowym można zaobserwować zjawisko dnia polarnego. Z tego powodu w Gdańsku noc trwała nieco ponad sześć godzin. Od soboty długość dnia zmniejsza się średnio o minutę na dobę.
Dla osób noszących się z zamiarem inwestycji w instalację fotowoltaiczną przypominamy, że warto skorzystać z dofinansowania. Nabór wniosków w programie Mój Prąd sześć zero przewidziano tylko do dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub do wyczerpania środków.
To już wszystko w tym odcinku Zielonego Briefingu. Zachęcamy Państwa do zaobserwowania lub zasubskrybowania naszych kont na platformach społecznościowych, by być na bieżąco.
A tymczasem żegnamy się z Państwem. Ze studia Świata O Z E w Krakowie mówił do Państwa Michał Robak.
I Wiktoria Krzyżak.
Do usłyszenia!